Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Rafał Gaweł z Oslo i Konrad Dulkowski z okolic Jeleniej Góry, tak? Tam śledzimy pewnego patostreamera, który rozrabia tam bardzo, bardzo ostatnio i nieprawidłowo przewozi ładunki w postaci psa w swoim samochodzie.
No tak, ale to nie tylko o niego chodzi. Ja generalnie jestem w trasie, mam kilka w różnych miejscach rozpraw. Jutro będę w Siedlcach na rozprawie Pawła Wyrzykowskiego, który jest lub nie jest, w zależności od tego, kto mówi, politykiem Konfederacji. On twierdzi, że jest, Konfederacja twierdzi, że nie jest. Bosak się od niego odcina.
Ostatnio radio, jedno z lokalnych rozgłośni radiowych związanych z Kościołem katolickim, prezentowało go jako lokalnego lidera Konfederacji.
Nie, no to nie wiem. Trudno, ale niech sobie, to już problem Konfederacji, czy Wyrzykowski jest ich członkiem, czy nie jest. No w każdym razie jutro się z nim spotykam w sądzie, o ile się stawi. Natomiast pojutrze w Warszawie przed sądem z Mirosławem Rostankowskim, czyli jednym z, no właśnie, tutaj znowu mamy, jednym z kamratów, aczkolwiek on twierdzi, że on wcale do kamratów nie należy, on kamratem nie jest, chociaż pojawia się na każdej właściwie wiecu kamrackim, a później radośnie sobie komentuje różne rzeczy razem z Osadowskim i z Olszańskim.
Mówi, że jest nie tylko. Mamy nagrania, na których twierdzi, że jest organizatorem wydarzeń kamrackich oraz mamy nagrania, na których mówi, że jest kamratem. Więc to jest bardzo ciekawa taka...
Przed sądem twierdzi, że jednak on nie ma nic wspólnego z kamractwem. Znaczy on tam lubi, no tam kogoś tam zna, widział gdzieś, ale legitymacji nie ma.
Ja też bym się wstydził, Konrad, tego, że mam coś wspólnego z kamractwem.
No, nie ma się czym chwalić. Natomiast no właśnie, staje przed sądem, w piątek będzie ciekawa rozprawa, bo między innymi ma zeznawać specjalista od ruchów ekstremistycznych, który ma, no właśnie, no powołany jako świadek na okoliczność tego, żeby wykazać, czy ci kamraci to są, czy w ogóle nie są proputinowscy.
No, to ciekawe, co wyjdzie z tego, z tych zeznań. Sam jestem ciekawy, bo to wybitny specjalista, jeżeli chodzi o badanie ruchów ekstremistycznych na terenie Polski. To nie koniec, bo w piątek mamy też kolejną rozprawę karną z byłym liderem Ruchu Narodowego na Podlasiu, Mężczyzna nazywa się Andrzej J. W kontekście tej sprawy będziemy używali tylko pierwszej litery jego nazwiska, dlatego że jest w niej oskarżony. Jest oskarżony o szereg przestępstw, ciężkich przestępstw kryminalnych. <clears throat> To jest też człowiek związany z kamractwem, luźno, co prawda, ale za to związany jest z takim przestępcą z Poznania Pawłem Kondratowiczem, jest związany blisko z innym przestępcą Krzysztofem Nawrotem i jest związany z człowiekiem, który usłyszał też wyrok w postępowaniu karnym i został uznany za winnego, z Pawłem Wyrzykowskim. Na dokładkę pałęta się tam gdzieś w okolicy też jeszcze jeden przestępca, antysemita Jacek Porosa. Panowie założyli taką spółdzielnię, która ma służyć do tego, żeby rozpowszechniać treści antysemickie oraz żeby prześladować nas, czyli pracowników ośrodka monitorowania. Wiemy o tej grupie, wiemy jak funkcjonuje, wiemy jakie informacje są tam rozpowszechniane i konsekwencje tego, co robią ci panowie, będą ponosili w niedługim czasie bardzo, bardzo poważne.
No, miejmy nadzieję, tak swoją drogą Andrzeja J. Ja także złożyłem prywatny akt oskarżenia po kolejnych przez niego rozpowszechnianych kłamstwach na mój temat, obrzydliwych kłamstwach. Natomiast ostatnio znowu przejrzałem jego profil i tam jest kolejne mnóstwo materiału. To jest ciekawe w kontekście tego, że on w sądzie stara się występować jako taki łagodny, spokojny i tak dalej, a po czym wypisuje rzeczy typu liczne pochwalania działań hitlerowców, pochwalania bojówek neonazistowskich, odwoływanie się do Hitlera i tak dalej, i tak dalej.
Może to atmosfera domowa, wiesz, jak wraca do domu, to jakiś demon w niego wstępuje, to czasem tak się dzieje. No bo rzeczywiście można zaobserwować u niego jakieś takie rozdwojenie poglądów.
Albo po prostu gra przed sądem, żeby no, ostatnio stwierdził, że kiedy trafił do szpitala, nie będę mówił, o jaką chorobę chodziło, natomiast, że no, to nie jest tajemnica, bo sam się po prostu tym była przerwa w jego procesie ze względu na to, że no, przedstawiał zwolnienia lekarskie, po czym stwierdził, że choroba to my ją nabawiliśmy go tej choroby.
Takiej choroby to można się nabawić ze złości, z żółci wylewanej przez niego każdego dnia. Ale dzisiaj mamy inną bohaterkę naszego programu i chyba wszyscy czekają na to, żebyśmy o niej opowiedzieli, bo to jest drugi sezon, w którym występuje pani Natalia Ruś, pseudonim Najjka. W pierwszym sezonie wszystko zakończyło się taką niezwykle ciekawą, ciekawą woltą. Ta sprężyna dramaturgiczna się tak nakręcała, nakręcała i nagle pojawił się tam czarny charakter, pan Zbigniew Ziobro, który
O, dla niektórych to był jednak rycerz na białym koniu.
z jej perspektywy pewnie tak. Natomiast rzeczywiście pojawianie się tej postaci doprowadziło do niesamowitych zawirowań w życiu pani Natalii, bo pan Zbigniew Ziobro wycofał w ostatnim momencie, wycofał akt oskarżenia, który był w sądzie w Rybniku, tak, w Rybniku. I to właściwie pierwsza taka sytuacja chyba w historii Polski, w której na polecenie prokuratora generalnego ówczesnego pisowskiego wycofano akt oskarżenia, który już był w sądzie i sprawa już była wyznaczona i już miała być sądzona.
Inaczej, tam już było po wyroku nakazowym, więc ta sprawa została wycofana, pomimo tego, że sąd już wcześniej uznał Najkę za winną, stwierdzając, że w ogóle nawet nie ma potrzeby przeprowadzania pełnego procesu, bo no te jej dowody winy są tak niezaprzeczalne, a chodziło o nagranie, w którym ona straszyła Ukraińcami, którzy uciekali przed wojną, a według niej tutaj mieli się, jak to ona określiła, zalęgnąć.
No.
Użyła takiego paskudnego słowa, którego raczej się używa w stosunku do, nie wiem, owadów, pasożytów i tak dalej.
Tak.
I tak, i że tutaj się by zalęgną i później będą nas mordować.
No i rzeczywiście na pewien czas się Najce upiekło, dlatego że do czasu, kiedy Ziobro był przy władzy, <clears throat> nie było możliwości wznowienia tego procesu. My w tej chwili pracujemy nad tym, żeby ten akt oskarżenia wrócił do sądu jednak. Prokuratura ma taką możliwość ponownego złożenia tego aktu oskarżenia, ale w międzyczasie nasza gwiazda, tak zwana katocelebrytka, Nawywijała znowu, dlatego że ona od dłuższego czasu sympatyzuje z kilkoma starszymi panami. Jednym z nich jest przestępca, antysemita współpracujący z Białorusią Jacek Porosa. Innym jest Wojciech Olszański. Jeszcze innym był
Nie wiedziałem, że z Porosą ona współpracuje.
tak, współpracuje. Jeszcze inną osobą to był Marek Majcher, z którym się spotykała Natalia Ruś. Promowali razem książeczkę, którą wydała Natalia Ruś, ale takim największym wsparciem to jest Grzegorz Braun i jego asystenci społeczni. Jednym z takich asystentów jest pan Kania. Adam Kania, człowiek, który wspierał mężczyznę, który znęcał się nad kobietą i nad kobietą w ciąży i niemowlęciem. Takich fajnych znajomych sobie dobiera pani Natalia Ruś. I pan Adam Kania pomagał temu człowiekowi, czyli Markowi Czujnemu, Markowi Majcherowi, pseudonim Czujny, pomagał unikać odpowiedzialności za to katowanie niemowlęcia. A oprócz tego pomagał też mu gromadzić środki w ten sposób, że razem z Majcherem rozpowszechniał kłamstwa na temat zaginięcia, rzekomego zaginięcia jednego z adwokatów, po to, żeby Marek Majcher mógł zgromadzić pieniądze na zbiórkach zrozpaczonych ludzi, którzy chcieli ratować adwokata, który nigdzie nie zniknął i nic mu się nie stało, tylko pojechał na urlop. No, cała ta sprawa służyła temu wyciągnięciu tylko pieniędzy od naiwnych. No więc pani Najka bardzo często
Wiesz, że Adam Kania w sądzie w Rybniku prosto w oczy mi wyparł się znajomości właściwie z tym, z Majcherem i właściwie jakiegokolwiek pomagania mu.
też mu się nie
No to tam stwierdził, że absolutnie mu nie pomagał i tak dalej.
takiego tak obrzydliwego
No mówię, no jeszcze chwila i by w ogóle stwierdził, że Marek Majcher nigdy nie istniał, w ogóle nigdy się nie kumplowali. A tylko przypadkiem na przykład byli razem w Świebodzinie, gdzie nagrywali później paskudne patostreamy.
w prokuraturze. Albo tylko przypadkiem łazili po prokuraturach, gdzie nie byli w stanie sforsować holu wejściowego, bo nikt ich nie chciał wpuścić, nikt nie chciał z nimi
Tylko przypadkiem Adam Kania po prostu przechodził przypadkiem z tragarzami.
rozmawiać. Więc Najka weszła w relację z Grzegorzem Braunem i w swojej naiwności, mam nadzieję, bo chyba nie głupocie, postanowiła popierać obrzydliwe zachowania Brauna i je pochwalać publicznie.
Brauna, bo zrobił coś, czego nikt inny nie chciał. W ten sposób dał znać, że Sejm to nie jest miejsce kultu religijnego, dodatkowo jeszcze nie naszej religii. Widziałam, że marszałek Sejmu, czyli Hołownia, wykluczył pana Brauna właśnie z posiedzenia Sejmu, co dla mnie jest jako katoliczki bardzo przykre, bo pan Braun stanął w obronie katolików i to powinno mieć miejsce i powinno być to w sercu każdego polityka państwa polskiego. Jak widać, niektórzy wolą służyć innym nawet religiom, a co dopiero innym państwom. Jestem dumna z pana Brauna, dlatego że stanął w obronie mniejszości i zrobił to, co wielu katolików powinno w Sejmie zrobić, ale oni nie mają odwagi. Dosłownie nie mają jaj, bo stają w obronie kogoś innego, innych religii, innych państw i innych nawet i nieprzyjaciół. No to wszystko jest mi bardzo przykro, co właśnie Sejm powiedział, co politycy powiedzieli, dlatego szczere pozdrowienia dla pana Brauna i powodzenia tam.
Konrad, co to jest nasza religia? Co to jest nasza polska religia?
To jest ich religia, nie wiem. Najwyraźniej pani Natalia stwierdza, że no, katolicyzm, bo to jest jej religia, jest na jakimś uprzywilejowanym miejscu w Polsce, bo jest jej religią, ich religią, nie wiem dokładnie, no katolików, no.
Mówi, że
A tutaj, wiesz, no, jakieś cudze religie, czyli nawet tutaj w tym przypadku to było odniesienie do judaizmu, no to absolutnie nie powinny się w żaden sposób, ci powinni siedzieć cicho i tam nie, absolutnie się nie, najwyraźniej się nie wychodzić na światło dzienne. No zresztą tutaj chodziło o ten skandaliczny, no właśnie akt, no w mojej ocenie antysemicki Brauna, który tak zaszalał w Sejmie i gaśnicą zgasił świece chanukowe.
pani Natalia uważa, że
No paskudne, no to jest tak samo byłoby paskudne, gdyby, nie wiem, jakiś Żyd wparował do kościoła podczas mszy i gaśnicą na przykład potraktował, jak to się nazywa, tabernakulum, tak, z tym świętym, z zawartością, no, która według katolików jest ciałem Chrystusa, tak?
zawartość.
Przynajmniej się przemienia w trakcie magicznego rytuału, w trakcie mszy w ciało Chrystusa. Byłoby to tak samo skandaliczne. Tak samo osoba, która by to zrobiła, powinna by była ponieść konsekwencje. Tak samo Braun.
Natomiast pani Natalia Ruś poniesie konsekwencje swojej niewiedzy, swoich braków w edukacji. Pani Natalia Ruś nie wiedziała, że istnieje coś takiego jak artykuł 255 Kodeksu Karnego. Artykuł 255 Kodeksu Karnego mówi, że osoba, która pochwala przestępstwo, która publicznie pochwala przestępstwo, sama popełnia przestępstwo. Dlatego każda osoba, która wychodzi, zresztą często korzystamy z tego Analizując treści rozpowszechniane przez kamratów, zresztą nie tylko przez kamratów, jeżeli ktoś widzi filmik z pobitym Ukraińcem i mówi: dobrze mu tak, bardzo dobrze, świetnie, ja pochwalam, wszystkich należy w ten sposób traktować, to w tym momencie on sam popełnia przestępstwo. Artykuł 255. I o tym nie wiedziała też Natalia Ruś. Wydawało jej się, że może bezkarnie popierać oskarżonego Brauna, w tej chwili oskarżonego, bo on już ma postawione zarzuty, i że to ujdzie jej płazem. Wydawało jej się, że może rzeczywiście miała, mam takie, ona mówi to z przekonaniem o tym, że ma wrażenie, że Polska powinna być krajem wyznaniowym, gdzie wszyscy wierzą w naszą religię, czyli katolicką, i nikt nie powinien potępiać nikogo, kto jest katolikiem. <clears throat> No, efekt jest taki, że przesłaliśmy te jej nagrania do prokuratury, no i prokuratura nie miała najmniejszej wątpliwości, że mamy tu do czynienia z kolejną grupą przestępstw, których mogła się dopuścić Natalia Ruś.
No właśnie, mam nadzieję tylko, że nie usłyszy wyroku grzywny, no bo ona wie, że ona nie może przez Ukraińców znaleźć pracy.
No wiem, to jest problem.
Mi jako Polce bardzo ciężko jest znaleźć pracę. I znam wiele młodych osób, które mają teraz problem, żeby znaleźć pracę, tylko dlatego, że wszędzie pierwszeństwo mają właśnie ludzie z Ukrainy.
Ktoś to ładnie skomentował, że jeżeli we własnym kraju <laughs> nie jesteś w stanie znaleźć pracy, którą mogą znaleźć zagubieni i będący tutaj nie u siebie obcokrajowcy, no to chyba słabo w takim razie.
Radzisz sobie na rynku pracy.
Tak, słabo radzić sobie na rynku pracy.
<clears throat>
Dobrze, będziemy kończyć, bo dzisiaj ja muszę <laughs> jechać dalej, żeby się dostać na jutro do Siedlec.
Tylko powiedzmy, kiedy zaczyna się ten proces, bo sprawa trafiła do sądu i sąd wyznaczył początek procesu. I na tym procesie spotkamy się znowu z Najką, dlatego że świadkiem oskarżenia jest tutaj obecny Konrad Dulkowski.
Tak.
Konrad Dulkowski obecny, tak jak mówią kamraci.
Tak. Sprawa toczy się przed sądem, rozpocznie się przed Sądem Rejonowym w Rybniku 25 listopada o godzinie 9 rano. Ma sygnaturę 3K 744/24. 25 listopada, Sąd Rejonowy w Rybniku, godzina 9, sala 31. Zapraszam. Podejrzewam, że będzie kilku, jak zwykle pojawi się kilka osób, kilku kolegów Majchera,
Kilku patostreamerów,
Jak ja, tak, kilku patostreamerów i tak dalej.
kilku kryminalistów. Tak. Także zapraszamy, może być wesoło. Prawdopodobnie wstęp będzie wolny, bo rozprawy w Polsce co do zasady są jawne. Także będzie można pooglądać ponownie Najkę na ławie oskarżonych.
Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy Państwu bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.